Ta gra pokazuje prawdziwe domy postaci i pierwsza jest Patty, następnie mamy Majki i Niko. Gdzie oni mieszkają, jaki mają dom w prawdziwym życiu? Albo ten jeleń! Straszny z dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy, jego dom w prawdziwym życiu jak wygląda, albo Vipa ze Squid Game, albo mój? O nie, ja nie chcę pokazywać swojego domu. Pewnie będziecie się śmiali, bo mam mały i trochę brzydki, wiecie? No ale nie śmiejcie się. Później będzie Lumi i następnie nawet Shiba i Pimpek. Te wszystkie domy zobaczymy w prawdziwym życiu, bo ta gra nam to pokaże. Czy jesteście na to gotowi?
Nie, nie jestem!
Oj, to nie jest dobry pomysł, SmileSlow.
<laughs> O, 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 o.
Nie.
<laughs> Oni na to nie są gotowi.
Ja się nie zgadzam, nie.
No właśnie, bo widzowie zobaczą wasze domy, gdzie mieszkacie, jak wasze domy wyglądają i no nie wiadomo, czy możemy się...
Wszystkiego się dowiedzą, a jak przyjdą do nas?
No właśnie.
Ale będą się śmiali, pewnie się będą śmiali i pisali w komentarzach.
Ja nie wiem. Nie wiem, czy będą się śmiali.
O.
Dobra, jak coś, to się nie śmiejcie z naszych domów. No to co? <laughs> Shiba, Shiba w szoku. No to lecimy. Zostawcie łapeczkę w górę, a my wbiegamy do tej gry. Trzy, dwa, jeden. Klikajcie łapeczki i biegniemy. Wuu, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Woohoo!
Biegnę!
Zasuwamy, biegniemy do tej gry i tutaj się wchodzi. Wchodzi i rozpoczyna. Musimy znaleźć wszystkie przyciski i odblokować zdjęcia. Pierwsza będzie Patty, zobaczymy, gdzie ona mieszka. Następnie będzie Lumi. <laughs>
Ja druga!
Uuu, Lumi.
O nie, nie, nie.
Gdzie? <laughs> Gdzie mieszka?
Obyśmy nie zdobyli tego przycisku.
Dobrze, no to w takim razie idziemy tutaj. Tam jest skrzynka, tam będzie pierwszy przycisk. Musimy to przejść. Ej, to będzie proste. Uuu, jakie proste.
O,
Dobra,
Jakie
ale łat, ale
skaczemy.
łatwe.
Jakie łatwe, zobaczcie.
łatwizna.
Ej, zaraz, zaraz. Eee, a tu są rekiny!
A,
O nie!
Rekiny!
rekiny!
Rekiny! A!
Jak to rekiny?
Rekiny! A, wpadłem jeszcze, o nie, ratujcie!
O nie, SmileSlow, łapcie SmileSlowa szybko!
Rekiny! A!
Szybko, raz, szybko wychodź!
Rekiny!
Płyń do drabinki, do drabinki! E, szybko, szybko.
Szybko, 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 rekiny, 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 tu są rekiny! O, widziałem
Wow.
O, na całe szczęście.
szczęki. Widziałem szczęki.
O, mały włos, one są skupione na żółwiu Niko.
A masz ty, a masz ty, Riko, a masz, a masz, dostał, dostał, dostał strzał, uderzyłem go, a masz, a masz, dostał, dostał.
Wynosi się.
On chce cię zjeść!
<laughs> Dobra, uważajcie, lepiej.
Niedobry rekinku.
Lepiej nie prowokować. Dobra, idziemy, chodź, uważajcie, skaczcie tylko ostrożnie. Te rekiny płyną za nami! <gasps> O, o.
O yeah!
Wow.
Jo, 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 patrz, jak skaczymy, to one płyną za nami. One chcą nas zjeść. Tylko nie wpadnijcie do wody.
Uważaj, Lumi, na siebie uważaj.
Nie wpadajcie!
Nie wpadajcie do wody, ostrożnie, tak, wszyscy powoli.
Dobra, dobra.
Shiba, uważaj, bo na ciebie mogą mieć... Przy... <laughs> Na Shibę to mogą mieć...
O nie!
<laughs> Shiba to będzie przekąską dla nich.
<laughs>
Zagryzka taka malutka.
<laughs> Zagryzka. Dobra, idziemy teraz tu, dobra, hops, dobra. Jest, ja se poradziłem, a teraz wy.
Ej, to jest trudne.
Japa.
Jestem!
Dobra, okej, i teraz uwaga, mamy przycisk, jest, znaleźliśmy przycisk i tym przyciskiem odblokujemy dom i wszystkie, bo ej, patrzcie, tam później ja będę, Shiba, Pimpek, Majki, Niko i V I P.
Niko złapie za rękę. O.
Wszyscy tam będą.
Wszystkie domy zobaczycie. Oglądajcie do samego końca, dobra, teraz musimy wrócić. Dobra, uważajcie. <laughs> Niko, tylko nie wpadnij.
I...
O nie!
Ja nawet tam nie
Ops.
Niko, uważaj.
doszedłem.
Ops, dobra, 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 wracamy, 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 wracamy. Uważaj, Niko!
Ja, padnę do wody!
Dobra. Uważaj! Niko, uważaj! O nie! Rekiny!
A, gonią mnie rekiny!
Rekiny, płynie, płynie, płynie! Co? Co jest Uważaj, gdzie on jest?
Uuu.
A tu już wyszedł, dobra.
Uuu.
O nie, lubi wpadła!
Uważajcie! O nie, je ciebie!
O nie, lubi, uważaj, uważaj!
Uważaj, Lumi!
O nie, o nie, o nie, nie!
Zje ją. <laughs> Zostaw tę rekinie ją.
O nie!
Zostaw ją.
Zostawcie ją, zostawcie ją szybko!
No dawaj, wyłaź! O,
O,
Dobra, szybko, chodź,
wyszła.
dobra, uff.
przeskakujmy, przeskakujmy, dawajcie, dawajcie.
Jestem, jestem!
Dobra, uważajcie na rekiny, dobra, musimy być ostrożni, okej.
Udało się. Ale one mnie pogryzły!
Uwaga, uwaga, zaraz odpalimy Patty, mamy przycisk, a wy widzowie możecie odpalić, włączyć mój sklep! Zobaczcie, mamy tu fajne rzeczy, które czekają na was akurat na lato albo do pokoju swojego, gdzie mamy koc, poduszki i wiele więcej rzeczy na moim sklepie. Tu jest też nowa kolekcja, ale patrzcie, co wleciało. Tutaj wleciały słuchawki, takich jeszcze nie było, z logiem oczywiście takim, dlatego, że się pojawiły nasze postacie już wszystkie. Tutaj nie było wcześniej Majkiego, Niko, teraz już są wszyscy. W SmileSlow Team zrobiliśmy, że już będą wszystkie te postacie, także wpadajcie, link w opisie. Słuchawki już dostępne, wcześniej były już wszystkie sprzedane, ale wróciły, wróciły, czekają na was. <laughs> Wpadajcie. Fajne słuchawki?
Fajne, fajne.
Super są te słuchawki!
Ej, bo są z nami, patrzcie!
Podoba mi się.
Tu jesteś ty, Niko.
Tak. A tu Shiba, ej, Shiba też ma swoją kolekcję, Shiba te... <laughs> Shiba też ma, zobaczcie, o, serduszka zapalił. Nawet na moim sklepie jest kolekcja Shiby, pieska. Kto lubi pieski, no to wpadajcie. Jest koszulka Shiby turkusowa, ładna, e, poduszka, e, a nawet latający dysk Shiby, kolejna koszulka, plecak nawet jest szkolny, zobaczcie, możecie mieć plecak Shiby turkusowy, jest taki ładny, taki sam kolor jest. I to jest Shiba i SmileSlow Team. Wpadajcie, plecaki czekają na was. Akurat szkoła się zbliża, nie? Kto chce plecak?
Wow, ale ekstra jest ten plecak.
Shiba. <laughs> Shiba chce. O, wy też.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę plecak.
I...
No, także wpadajcie po plecaki Shiba, a my teraz, uwaga, podejdźmy do Patty, odblokujmy ją. Dawajcie, klikamy.
Zróbmy to!
Pyk i uwaga, bum. Patrzymy. <gasps> Wow!
O, co to za chata?
Wow!
Co ona ma za dom w ogóle?
To jest willa jakaś z basenem.
Ej, ona ma, ona, ona ma, jest bogata.
Ale
No jest bogata, bogata.
<laughs>
luksusowo!
Ej, zobacz, ona ma tutaj basen, wychodzi sobie normalnie z balkonu, z, no u góry ma nawet dwa balkony. A nie, to jest jeden wielki balkon.
Co
Co?
Wow!
jest?
Ona ma duży balkon i jeszcze u góry ma kolejny balkon!
Co?
Ja.
No, co jest?
<laughs> Ona ma z dwa, trzy balkony, nie? I tutaj jeszcze
Ale
Ma balkon na balkonie.
ma...
ekstra!
A patrz, ej, tu jest na dole, tu jest kolejny balkon jakby, bo tu na dole jest zejście jeszcze.
Nie, no za dużo balkonów.
Co? Jeszcze jeden?
<laughs> Jo, ale ma pomieszczenie.
Ale ma chatę super!
I normalnie może wyjść i normalnie pływać, wychodząc z pokoju.
Ej, ja bym chciała do tego basenu, ja bym tam się po, pokąpciała, a wy?
Zazdro, zazdro. A kto chce? Ej, może zrobimy imprezę u Patty w domu i w- wszyscy będą mogli przyjechać. <laughs>
Tak jest, tak, tak, zróbmy
O, tak, tak, tak!
E, to będzie super!
tak.
Tak, tylko, tylko nikomu nie mówcie, żeby Patty nie wiedziała.
Je, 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 je.
<laughs> Dobra, idziemy, chodźcie, chodźcie. A teraz tutaj mamy Lumi.
O nie!
Zobaczymy Lumi. Dobra, uwaga, to teraz musimy to przejść. Czekajcie, coś tutaj jest. Ostrożnie.
Co to za rura?
Nie wiem, jakaś wielka rura.
No dobra, chyba trzeba
Ej, ja wejdę może.
Dobra.
Uważajcie.
skoczyć.
O, ona się rusza!
O nie, o nie!
Ej, co jest? Ruszyła się! Ej, ona się kręci. Zaczęła się kręcić.
Za blisko poszedłem, o nie.
A trzeba to przeskoczyć, czekaj. Eee, nie, ja się boję, dobra, to ktoś, ktoś...
Ech. Dobra, e, Niko, ty to zrób. E, tobie się uda na
Dobra.
O tak, Niko.
pewno.
Dobra.
Dobra, uwaga, uwaga.
Biegnij, Niko, dawaj, biegnij!
I, i teraz!
Nie teraz, Niko!
<laughs> O nie, biedny, spadł.
Ej!
<laughs>
Na drzewo.
Zaraz tam wejdę!
O, patrzcie tu! Teraz, o, jestem, skoczyłem!
Dawaj, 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 Majki, daj radę, dawaj, dawaj, przechodzi, przechodzi.
Eh, dobra, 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 udało się.
Przechodzisz?
I teraz, i... E, jest!
Nie w tą stronę! <laughs>
Aj, nie w tą stronę! A, tam mi się w głowie zakręciło.
Nie w tą stronę. Dobra, czekaj, ma kolej. Biegnę, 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 biegnę.
Dawaj, dawaj, SmileSlow.
A!
Jest, SmileSlow przeszedł.
Nie, nie, wywaliło mnie, co jest, co jest?
Co?
Co to
Ej,
Ej, jesteś na
by...
jesteś na tym!
górze!
Co to było?
Jak to się stało?
Dobra, dawaj, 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 przejdziecie to.
Dobra, ja wbiegłem, uwaga, kręcę się, kręcę się.
Ale tu są pułapki. I Majki, wyskakuj, dawaj, dawaj, wyskakuj.
Dobra, i teraz wyskakuje hop!
Jest, ładnie, dobra, dałeś radę.
O.
E?
Okej.
Dobra, ja jestem w środku.
Ja
Dobra, ja
Ja, ale to jest...
też!
odejdę.
Zobaczcie, <laughs> jego, jego też wywalili, wywaliło. <laughs>
Au, ej, co to ma być? Zaraz tam wrócę.
Dobra, chodźcie. Ała! Ej, ej, spadałem, spadłem!
Ej!
Ała! I pojawiłem się od nowa! Ej, tam mi uderzyła strzała. Muszę jeszcze raz to przebiec. Dobra, biegnę, biegnę. O, moi przyjaciele już dali radę, to teraz moja kolej. Ua, teraz to przebiegnę szybko!
Dawaj, SmileSlow!
Wrzuć!
Czekamy na ciebie!
<laughs> Co jest? Czekaj, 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 czekaj.
Gdzie ty jesteś?
Jak on się kręci w tym!
Dawaj, jest!
Jestem!
Uważaj, uważaj, uważaj!
Jestem, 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 dobra. Daliśmy radę, <laughs> jestem tym nosoro, nosorożec, patrz. <laughs>
To mu się wbiło! <laughs>
He, he, he.
Nosorożec, no.
Ty wyglądasz.
A, nosorożec.
Dobra, idziemy?
<laughs> Dobra, idziemy.
Uważajcie, nie wejdźcie w te pułapki.
Uważajcie, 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 to strzela.
Au, au!
A, ła, dostałem. <laughs> Uważajcie.
O nie, powoli, powoli.
Ła, ała, ała.
Zapakuję.
Oj, powoli.
Ale...
Ajdź! O, dobra.
<laughs> Jeszcze cię wywalnęło.
Ała!
Oj!
Uważajcie, tu strzały lecą.
Dobra, już, już, już.
Dobra, to trzeba tak zrobić. Teraz tutaj tak trzeba, tak. Dobra, teraz tutaj na z tej strony. Okej, przechodzimy na drabince, to jest ciężko.
O, to trudne.
I tutaj musimy wejść razem złote jabłuszko i tu musimy się nawalać z mobami. Uwaga, wchodzimy, trzy, dwa, jeden i nawalanka! Pum, pum, pum!
Dawaj! A masz, a masz, a masz!
A masz, a masz! Paj, ty zombiaku, a masz, jeden, drugi.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Leżeć, leżeć. Dobra, jeden padł, teraz kolejny. Dobra, musimy wszystkich rozwalić.
Dawajcie, dawajcie, wszystkie na mnie poszły. Ała!
Dobra, pomagam ci!
A masz, dostał, dobra, leży. Bierzemy przycisk i szybko wracamy z powrotem. Ziu. I hops, i hops, i tutaj, i jesteśmy z powrotem. Dajemy teraz przycisk do Lumi. Uwaga, gdzie ona mieszka, jaki ma dom? Chodźcie, dobra, przyjaciele.
Jestem mega ciekawy.
Już!
Uwaga, bierzemy przycisk, pyk i klikamy.
Odpalaj!
Dobra, odpa- <gasps> Yo, jaki dom?
Co to?
Co to jest za dom?
Ej, z ogródkiem!
Jaki zielony!
Zielony i to mega.
E, no, taki jest mój dom.
Wow, co ty masz za dom, Lumi?
Podoba się wam?
Ej, faktycznie masz tutaj e, taki prostokątny, zielony, e, mały taki nawet, ale fajny, przytulny.
Ale fajny,
Tutaj masz
Bo ja lubię bardzo zielony
fajny!
jakąś wersalkę, okej, tu masz ogródek swój, tutaj masz wyjście.
kolor. No, mam tutaj kwiatuszki swoje i wszystko.
Ej, ten domek nie jest jakiś duży, taki mały masz domek.
No, taki trochę mniejszy, ale nie śmiejcie się.
I nagrywasz teraz w nim?
No pewnie, no, no teraz Tutaj siedzę za tym okienkiem.
Jesteś teraz w nim? Aha.
Wow!
Wow!
O, siedzi tam, nagrywa, ale fajnie. I patrz, dookoła masz dużo roślinności, tak zielono, bo Lumi lubi zielony kolor. No ładnie.
Ja kocham naturę.
Napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba ten domek, piszcie komentarze, przypniemy wam serduszko, idziemy dalej. O nie, teraz będzie mój. O nie,
Teraz
O
nie, nie,
twój! O
tak!
nie, nie, nie.
tak, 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 tak!
Tak, tak, tak!
Woohoo! Oh
Wszyscy
Ciekawe.
yeah, oh yeah!
zobaczą, gdzie mieszkam, gdzie dla was nagrywam. To jest mój nowy dom, bo słuchajcie, przeprowadziłem się, ale nie śmiejcie się ze mnie, nie?
Nie będziemy, obiecuję.
Dobra, musimy to przejść. Chodźcie, teraz idziemy tutaj po ten przycisk, bo musimy zbierać przyciski. Dobra, i teraz mamy tutaj...
Ej.
Olo, co to będzie tutaj? Musimy uważać, tu są wielkie topory. Uważajcie, żeby was to nie przecięło! <gasps> Ja cię kręcę, musimy przejść aż ile toporów tu jest? Raz, dwa, cztery. Dobra, uwaga, trzy,
Cztery
Na na na
dwa,
topory.
na na na, wa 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 wa.
teraz! Dobra, dobra. Uważaj, Niko, uważaj, Niko!
O! O!
Uważaj, bo cię wzrostu. Niko, ty masz krzywe oczy.
A w którą stronę teraz? A, dobra, tu.
<laughs> Dobra, uważaj, nieźle!
Ej, Niko, co ty wyprawiasz?
Źle!
Ostrożnie, ostrożnie, za mną. Czekaj, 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 teraz tutaj. Ziu. Dobra, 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 dobra.
Wow. E, e, szybko.
Wow, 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 wow. Ale by prawie mi ściekło. Dobra, teraz tutaj.
Dobra.
Jest, dobra, jestem, jestem, jestem.
Dobra, udało się.
A, to jest jakiś wielki, co to jest?
E, e, co to jest w
Jakaś jaszczura.
Zabijcie go!
ogóle?
A masz ty jaszczuro.
Wow, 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 jakiś jaszczur.
Dobra, leży.
O.
Okej, zabieramy przycisk i wracamy z powrotem.
Padł.
Teraz trzeba szybko wiedzieć, <laughs> co ty robisz? <laughs> Uważaj, bo to cię przetnie, no nie, Niko.
Co ty robisz, Niko?
Dobra, dobra.
<laughs> Ej, nie sięgło go. Ej, to jest...
O!
Bo on ma skorupkę na plecach.
Na całe szczęście.
Ty, trzysta I Q, bo to nie sięgło jego. Dobra, uwaga, teraz przebiegam.
Dobra.
Dobra, teraz tutaj.
Wow.
Dobra, jestem. O!
Dobra, ja muszę tak, bam, bam, bam.
Szybko, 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 będę pierwszy. Hihi.
Szybko, ja będę druga!
Dobra, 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 okej. I uwaga, teraz będzie mój dom, tylko proszę, nie śmiejcie się ze mnie. Nie śmiejcie się, słyszycie?
Nie będziemy.
Nikt nie będzie się śmiał, SmileSlow,
E, <laughs> obiecuję,
Obiecu...
przestań.
Obiecujecie, że nie będziecie się śmiali?
obiecuję, Smajsla, że nie będę.
Tak, tak.
Obiecuję jako przyjaciółka.
Okej, nie.
Tak jest.
Proszę, tylko nie śmiejcie się. Dobra, uwaga, uwaga i teraz pyk.
Klikaj to!
Dobra, jest. Uwaga, uwaga.
Ha, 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 ha.
Co?
No nie, ej, czemu się ze mnie śmiecie? Ej!
A, nie mogę! Ty w tym mieszkasz! Co to jest, kurnik?
No nie, no dlaczego nie śmiecie się z mojego domu? No tutaj mieszkam.
To wygląda jak normalnie domek Shiby, taka buda.
To jeszcze mój komputer jest, widzicie, tam jest komputer i tam nagrywam tam. Czemu się ze mnie śmiecie?
A, to jest komputer, tak?
Nie, nie, no nie mogę z tego.
Shiba, Shiba nawet płacze ze śmiechu, no nie wytrzymię, no nie, no weźcie, no. Mieliście się nie śmiać ze mnie.
Ten domek jest taki niski, że tam tylko trzeba siedzieć.
No to jest mój domek, no tutaj mam schody, tu się wchodzi, tu mam jedne drzwi, jedno okno. <laughs>
A ile masz tam pokoi?
Aha.
Pół? Nawet nie jeden.
Ja tu mam, tu mam tylko jeden pokój i, i tyle mi wystarcza, no.
Aha.
Wszystko?
No mówiłem, żebyście się nie śmiali. Widzowie, mam nadzieję, że wy się nie będziecie śmiać w komentarzu, tylko się nie śmiejcie. <laughs>
Ale ten dom jest taki Śmieszny, jak on się
No tutaj mieszka, no bo się przeprowadziłem, żeby zaoszczędzić i wiecie, mniej płacę, mniej pieniędzy płacę i, i nagrywam se, tyle mi wystarczy.
No to super!
<laughs> Zaoszczę- <laughs> Zaoszczędziłem.
<laughs> Ważne, że ci się podoba.
No, idziemy.
Wi- widzowie, koniecznie wbijajcie łapeczki w górę, żeby się wyprowadził.
Teraz, teraz ja się, ja się, ja się teraz pośmieję z Shiby może. I tutaj będzie Shiba, zobaczymy.
O, Shiba, zobacz.
Shiba i Pimpek. E, zobaczymy, tutaj powinny być dwa, bo to będzie i Shiby, i Pimpka, czyli dwa domy ich. E, następnie zobaczymy dwa domy Majki i Niko. To ja będę się z was śmiał teraz, ja będę.
Co?
O,
Ej,
Nie, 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 nie,
Teraz ja będę się z
nie, nie,
nie, nie, nie,
was śmiał.
to nie jest zabawne, nie, nie, nie.
nie, nie, nie.
O, a tutaj możemy sobie porzucać latającym dyskiem. Albo pójdziemy sobie tutaj do pokoju fana SmileSlow, gdzie fajne rzeczy czekają na was. Nowa kolekcja wraz z nowymi brelokami. Brelok Majki, brelok Niko. Niedługo nowa kolekcja szkolna. Koszulki już możecie mieć w sam raz do szkoły. Pomarańczowa, albo różowa, albo niebieska, albo zielona. O, zielona jak Lumi i Niko. Czekaj, kliknę, patrzcie, ostańcie we dwójkę. To jest tak podobne.
Idę.
Patrz, o tutaj
Mega
Ja tam
jest Lumi.
podobni jesteśmy.
muszę wejść, dobra, no zobacz.
Patrzcie, no taki fajny kolor zielony zrobiliśmy, pasuje.
Zielony jest piękny.
Smilandia, zielony jest piękny, no wpadajcie, kolory są różne, jakie chcecie sobie wybierajcie.
Ej, niebieski też jest super.
Link w opisie, SmileSlow Team, smileslow kropka p l, dołączcie do naszego teamu!
Jeeeee!
Do teamu, do teamu, do teamu, team, team, SmileSlow Team.
My Slow
Tak, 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 tak.
Dobra, a teraz idziemy tutaj i uwaga, przycisk musimy znaleźć.
Team! Idziemy po przycisk?
Dobra, gdzie szukamy, gdzie szukamy?
O, tutaj jest droga.
O nie, tu są jakieś potwory.
To jakieś pachołki!
Lepiej weźcie mieczyki.
Co za pachołki?
Dobra, uważaj, Niko!
To pachoł...
Ostrożnie.
A, pachołki!
O, uważaj, Niko!
To nie pachołki! To nie pachołki!
Ej, ja mam
Trzeba...
Pomocy!
granat, rzucam granatem, bam!
A masz, a masz, a masz, uważajcie.
Aaaa!
Uważajcie, ostrożnie. A masz, dawaj, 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 dobra.
Dawajcie, rozwalamy ich!
Jeden, do ataku, do ataku, wszyscy, dawajcie.
Pomocy!
A masz!
A masz, a rzucają się na mnie.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Ile ich jest, ile ich jest tutaj.
Ale dużo!
Wow!
Ale
Dobra, dostał jeden.
Rozwalamy ich!
brzydale!
Jeden leży, dobra, drugi, dobra, teraz ten, okej, leży.
O nie, o nie, pomocy, potrzebuję pomocy!
Już biegnę!
Już, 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 już. Pum, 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 leży, dobra.
O nie! E, e, o, o, dzięki.
Leżą.
O, tu będzie przycisk, ej, ten przycisk jest tak mega wysoko u góry. Dobra, musimy...
Ale trzeba się wpiąć na górę.
Okej, wchodzimy, wchodzimy.
O.
Juhu! Dobra, bierzemy skrzynkę. O, i mamy przycisk oraz elytrę. Bierzemy elytrę, ej, możemy latać na elytrze, polecimy. Patrzcie, ta gra tak cała wygląda.
Ale fajnie!
Tak wygląda ta cała gra, na której nagrywamy i ona jest taka długa, patrzcie, ta gra aż tutaj się ciągnie, tutaj, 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 aż do samego końca, gdzie tam będzie jeleń. Na końcu jest jeleń i zobaczymy, jaki on ma dom w prawdziwym życiu, nie?
A
Więc to jest...
Ej, to będzie mega ciekawe.
jak się tego używa?
To jest ten jeleń z dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy. Dobra, i później będzie też V I P ze Squid Game, to jest V I P. Dobra, uwaga, uwaga, zakładamy elytrę i lecimy. trzy, dwa, jeden, lecimy!
Wow!
Woohoo!
Wow!
Yo, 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 yo! A, nie, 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 nie! <laughs> Wow, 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 wow!
O, trzeba wylądować. O nie, tylko nie w basenie! O, dobra, udało się.
A ja gdzieś wyleciałem, ja gdzieś przyleciałem tu. O nie, mój dom. <laughs> Dobra, idziemy teraz tu, odblokowujemy.
<laughs>
Uwaga, uwaga, klikamy przycisk, tu i pyk! <gasps> Tu jest Shiba! I...
Ej,
Pimpek! Patrzcie, tu jest Pimpuś.
Ale słodziutko!
Pipek taki rudy?
Tu mamy dom Shiby, zobaczcie, tu jest dom Shiby i tu jest dom Pimpka. No.
Shiba jak wygląda na tym domku
Wow!
Nie.
fajnym.
Shiba jak... O, serduszka zapalił.
Tak.
Shiba ma taki dwupiętrowo, można na dole spać, do góry sobie wejść może, nawet ma materac i sobie może tu leżeć. A Pimpek ma dwie dziury. Jedną u góry, jedną na dole, może sobie wychodzić jedną u góry, jedną na dole. Ej, fajnie nawet, co wam, co powiecie?
Ej,
Tak.
No, fajne, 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 fajne.
super są te domki.
I może drapać sobie nawet.
No. Chyba najładniejsze domki w prawdziwym życiu. Tak oni
Tak,
Tak, ej.
mieszkają.
też, też bym tak powiedział.
Najfajniejsze są.
Kto lubi kotki, klika łapeczkę, a kto lubi pieski, klika sub, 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 <laughs> suba.
O!
To ja daję suba, ja daję
No.
A ja daję i łapeczkę, i suba.
suba.
Ja też daję oba.
A kto lubi, kto lubi koty i psy, to łapeczka i subik. No lecimy.
Tak jest.
Lecimy teraz. O, teraz ja się z was pośmieję. Majki i Niko.
O, właśnie.
Yy, nie, no weź.
Dobra, no to co? Idziemy, tu musimy przejść to. Uwaga, uwaga, biegniemy. Ziu, ziu, tu przeskakujemy. Wow, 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 wow. Wpadłem w coś.
Osta-
Elytrę sobie ściągnąłem. Ej, teraz musimy uważać na takie tłoki. Tak ziu, wychodzi. I teraz tutaj musimy przejść. Dobra, ostrożnie. Teraz ziu, kolejny wychodzi. Teraz tu, dobrze. Kolejny, ziu. Ostrożnie musimy iść, uważajcie.
Wow!
Dobra, teraz tu.
Uważamy, idziemy za tobą.
Ostrożnie, ostrożnie. Dobra, jakie wielkie. I przeskakujemy, dobra. Idziemy teraz. A, tu są jakieś potwory! Dawajcie ich!
Wow, jakie wielkie!
A masz ty potworze! A masz drugi, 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 drugi. A masz ty kolejny.
Ech, ech, ech.
Musimy ich rozwalić wszystkich.
A macie, a macie, a macie, a macie!
Dawaj!
Ej, to są golemy jakieś straszne. To są golemy, patrz,
Tak, jakieś
Jakie wielkie te
jeden i drugi.
ogromne.
potwory!
A masz ty golemie, padaj ty. A masz, pum,
A masz, a
Dobrze, Shiba, bierz ich!
dostał.
masz, a masz!
Rozwalone!
A masz!
Okej, dobra. I teraz bierzemy przycisk i idziemy do Majki i Niko. Zobaczymy, gdzie mieszkają w prawdziwym życiu, jaki macie dom.
O nie, to nie jest dobry pomysł.
No.
Eee, nie, ja lepiej bym tego też nie robił.
Ja jestem ciekawy.
Tak, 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 tak.
Kliknijmy to, ja chcę zobaczyć.
Nie, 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 nie.
Idziemy, biegniemy!
Szybko!
Wow, ale przeskoczyłem, dobra.
Wow.
Teraz tutaj, okej. Ziu, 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 ziu. Dobra, teraz tu, teraz tu i jestem, dobra. Uwaga, zaraz klikniemy przycisk, ale pierwsze możecie kliknąć i wejść do Majkiego i Niko. Zobaczcie, mają kanały. Majki ma kanał na YouTubie, nagrywa filmiki oraz Niko tak samo. Nagrywają i mają trzydzieści tysięcy subów. Ej, zostawcie jednego subika. Kto jeszcze nie był na kanale u Niko, to wejdźcie, zostawcie jednego subika i u Majki tak samo. U dwóch możecie, linki wam zostawię w komentarzu, możecie wejść. Niko, co nagrałeś ostatnio?
No, fantę.
Wow! Ej, tam Fanta zalewała cały świat?
Tak, było strasznie niebezpiecznie.
Wow! Ej, dobra, wpadajcie tu, zobaczcie. A u Majkiego, zobaczmy co będzie. Majki nagrał ostatnio... Prześwietlamy graczy w V I P Squid Game. Ej, co? Byłeś V I P-em w Squid Game?
Tak, ale nikomu nie mów, ani widzom, bo oni nie mogą się dowiedzieć o to, że to ja byłem tym V I P-em.
Halo, ej, dobra, on był V I P-em. Sprawdzajcie te filmiki, linki macie w opisie, Majki, Niko, kanały, a teraz zostawcie mi jednego subika, nie? Dobra, a teraz uwaga, klikamy przycisk i pyk, patrzymy.
Tak jest!
Eee,
No, takie domki mamy.
E, tak, z krzywymi oczami to jest część Niko.
Nie no, masakra, jaki słaby.
Ten dom ma takie krzywe oczy.
To moje.
Krzywe oczy masz, nawet na domie masz krzywe oczy, Niko.
No i tak już jest, no niestety.
<laughs>
Macie jedne drzwi z prawej i z drugiej strony okno, jak to dom wygląda. I dachówkę macie.
Tak jest.
I wy się dzielicie wszystkim tak na pół.
I wy...
Tak jest.
No tak.
I ty... I tu jesteś po tej stronie, Majki, tu jesteś po tej stronie, a tutaj jest Niko?
Wchodzi się u mnie i idzie się do Niko.
A tu jestem
Tak jest.
A Niko wchodzi oknem, Niko wchodzi oknem, bo nie ma drzwi.
ja.
Ja, taki domek.
Nieprawda, nie wchodzi oknem.
Ej, Lumi!
Taki domek wygląda. <laughs> Niko musi tu oknem wchodzić.
Nie śmiejcie się.
Napiszcie w komentarzu, jak dom się wam podoba, dom Majki i Niko. Dobra, idziemy dalej zobaczyć, teraz będzie ciekawe. V I P ze Squid Game, jak on jest bogaty, pamiętajcie, on w Squid Game jest miliarderem, on jest naprawdę bogaty.
Uuu.
I zobaczymy tutaj jelenia. Jak jeleń, jaki ma swój dom w prawdziwym życiu, nie?
No to
Uuu, jestem bardzo
Będzie mega,
jest mega ciekawe.
ciekawy.
Uuu, to bardzo
mega ciekawe.
Ja chcę to sprawdzić.
ciekawe.
Okej, dobra, no to idziemy w takim razie, musimy znaleźć przycisk. Czekaj, tutaj musimy przejść, dobra.
Tutaj jest ta cienka droga.
Uważajcie, okej, musimy iść.
O, o, o.
Uuu, ostrożnie, ostrożnie.
Ostrożnie.
Trzeba biegnąć po cienkiej granicy. Dobra. Okej, okay, jestem, teraz
Ostrożnie.
Wow, wow, wow.
wybiegnijcie. Dobra, powoli, powoli, powoli.
O, to jest trudne.
Dobra, jesteśmy.
Okej, dobra, teraz tutaj idziemy. Wow, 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 uważajcie, tu jest bieżnia, która się mega szybko rusza, żeby was tu nie wciągnęło. Wow, a, a, wow, wciągnęło mnie i padłem.
Wow, wow.
I muszę od nowa, jak padłem, to trzeba od nowa. Dobra, musimy uważać. E, a ty, Niko, jak ty przechodzisz w ogóle? Co jest?
To ciężko jest tutaj przejść, przechodzę na siedząco.
<laughs> Serio na siedząco przechodzisz to?
Tak.
<laughs> Niko na siedząco przechodzi, nie wierzę. Dobra, ja biegnę, patrz. <laughs> Niko na
Dobra,
Tylko
tyłku.
ostrożnie tu.
przeskocz mnie.
<laughs> Nie, bo jeszcze spadnę. Patrz na tyłek. Jeździsz na tyłku.
Na tyłeczku, tak, pam, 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 pam.
<laughs> Dobra, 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 idź, idź powoli, dobra. On się...
Idę, idę, idę.
A to jest bezpieczne dla Niko, tak? Bo Niko ma krzywe oczy, to najlepiej niech on tak sobie jeździ. Dobra, ostrożnie, tylko uważaj, nie wpadnijcie do tego, bo to od razu pali.
Dobra, i jestem.
Dobra, jesteś, okej, wstawaj, dobra, uważaj.
Dobra. A jak mam tu teraz to zrobić?
Uważajcie tylko.
Ostrożnie, ostrożnie, uuu. Dobra, bo to wciąga, musisz to podskoczyć, tak, hops. Dobra, teraz tutaj. Teraz trzeba tak raz podskoczyć, ale trzeba uważać, żeby nie dostać. Dobra, teraz tu, wow, wow, podskoczyłem, teraz tu idę, dobra, teraz hops, wow, znowu podskoczyłem, teraz ziu, znowu.
Uważajcie, przyjaciele.
Dobra, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy. Jeszcze troszeczkę.
A nie, ja dobiegnę.
Okej, jeszcze kawałek i jestem. A nie, Lumi była. Dobra, idziemy teraz tu.
Ja już tutaj dam.
I tam jest skrzynka! Dawajcie, dawajcie, idziemy po nią, idziemy po skrzynkę. Hops, hops, dobrze, teraz tutaj,
Okej.
Dobra,
okej.
Bam.
otwieram to.
Otwiera, otwiera, otwiera! O, tu są potwory! A macie do ataku!
A macie potwory! Bam, bam, bam!
Bum, a masz potworze.
Rozwalę was wszystkich!
Co ma za paszczę w ogóle? I patrz.
Wow, ale go uderzyłem mocno.
O, masz ty potworze.
Bam!
Pał, pał, pał!
Bam, bam!
Leży. Dobra, bierzemy przycisk i...
Okej, dobra.
Pokonani.
O, leżą.
A.
Dobra, mam przycisk, wracamy. Szybko zasuwamy! Zobaczymy, gdzie mieszka V I P. Szybko biegniemy, szybko biegniemy. Dobra, i jestem, okej, dawajcie. Biegnijcie, dobra.
Nie mogę się doczekać, co tam będzie.
Dawaj, Niko, możesz trochę
O!
Idę, idę, idę,
szybciej.
Niko, szybciej dawaj!
idę, idę. E, ja, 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 ja.
<laughs> Dobra, klikamy, pyk i patrzymy. <gasps>
O!
O, najlepszy dom, najlepszy dom, dom marzenie, normalnie, ma, no pięknie, dom ma normalnie sześć balkonów ma, siedem drzwi, yy, dwadzieścia okien, yy, basen wielki taki, że możesz
Wow!
Palmy nawet ma.
przepłynąć z pięć kółek, no nie, no ja cię kręcę, jeszcze palmy.
I jaka woda błękitna, patrzcie, jaka czysta.
Ja, jak... Woda piękna, jeszcze kolorowa, jeszcze, jeszcze tutaj ogień, jeszcze, ale, a, wow.
Co jest grane?
O, ale to jest willa,
Wow,
Ale bym chciał
wow.
normalnie aż w szoku jestem.
mieszkać tam.
Ej, to robi
Chciałbym, kto tam chce mieszkać?
Niesamowity dom.
wrażenie.
Kto chciałby mieć taki dom, ręka w górę?
Ja, ja!
<laughs> Ja.
Ja chcę, ja chcę!
No fajnie, ale zobaczmy teraz najgorszy albo najstraszniejszy domek jelenia, bo ten jeleń chodzi w nocy, on jest dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy, jestem ciekawy, jaki on może mieć dom w prawdziwym życiu. Dobra, to teraz tak, znajdź przycisk i odblokuj zdjęcie. No to idziemy, o, o, tu musimy golemy pokonać.
Idziemy po...
O, o.
Golemy tu są tęczowe, a masz ty golemie, a masz, o
Golemy?
O nie, uwaga, uwaga!
nie, a!
Oni atakują.
Jak dużo ich jest!
O nie, ile ich tu jest, serio, tak dużo?
Bam, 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 macie, macie.
Dobra, jeden leży.
A strasznie dużo ich jest!
Dawajcie w nich!
Gdzie jest skrzynka, gdzie jest skrzynka?
Raczej, a one nie biją, nie, biją, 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 wszystkie, biją, wszystkie.
Biją, biją!
Dobra, ja próbuję.
Mocno biją!
Odciągnę je od ciebie, SmileSlow, bierz kluczyk, szybko.
A masz ty, a masz ty golemie, a masz ty golemie, dobra, padł.
E, znaczy guzik. E, dobra, padły.
Dobra, okej, biorę, biorę, wziąłem, wziąłem przycisk, mam.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, uciekajcie, uciekajcie.
Ja je odstraszam.
Uciekajmy, uciekajmy stąd!
Szybko, ich jest za dużo.
Dawajcie, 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 szybko, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Wow, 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 wow. O, on przeszedł
Dobra, i teraz wchodzimy.
Dobra.
jeden, a masz. Wow, ale mu przywaliłem.
Uwaga, dom jelenia. O nie, one idą za... No nie, dobra, okej, wycofały się, poszły.
Uff, ja się bałam, że przyjdą tu.
Uff.
A, uważajmy. O nie, ten idzie,
O.
Jeden idzie, dawaj go, zepchnij go!
o nie, o nie. A masz!
E, a masz! Jest,
<laughs> Poleciał.
No.
udało się!
Au.
Dobra, okej. Bierzemy przycisk, wykliknijcie łapeczkę w górę. Kto jeszcze nie kliknął łapeczki, kto jest ciekawy, to zostawcie łapeczkę w górę. Teraz możecie kliknąć pod tym filmikiem. Daję wam trzy sekundy. trzy, dwa, jeden. Pyk!
O.
Wow!
No nie!
E.
Wow!
Co to jest?
E.
Co to za oczy?
Co to za dom? Co to?
Ten domek wygląda, jakby miał dwa jajka za oczy, a ta mina by mówiła o!
<laughs>
Jao. Ej, normalnie oczy ma jak...
Ale on jest...
No jak jajka.
Ale on jest trochę straszny.
<laughs> Ale ej, jak wchodzicie tutaj do środka normalnie do buzi mu, nie? Tutaj ma taki daszek z nosa, tu ma oczy i tam ma okno na środku, tu ma rogi i nawet, e, wiecie, to są takie drzewa wystające, wyrosłe, ale to no, normalnie wygląda jak rogi, a to jak ręce.
SmileSlow.
Jak ręce, wow, rzeczywiście.
Shiba też ma takie oczy jak ten dom.
Shiba.
Tak.
<laughs> No, Shiba ma takie. Dobra, ale wygląda niesamowicie. Ej, dobra, tutaj jak wbijecie dziesięć tysięcy łapeczek, to wejdziemy do niego w prawdziwym życiu.
Co? Ja nie wchodzę tam, ja tam nie idę.
O nie, nie, nie. Nie, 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 to za mało.
Znajdziemy, znajdziemy ten domek w lesie i wejdziemy do środka w prawdziwym życiu.
Ale
Chyba
Nie, ja tam nie wejdę.
widzowie za szybko wbiją.
żartujesz.
Ja tam
No.
O nie, o nie.
nie wejdę.
Dobra, wpadajcie do Niko. Niko też nagrywa.
Tak.
Macie kanał na link w opisie na YouTubie, na, nazywa się Niko oraz Majki. Zostawcie mi po jednym subiku dla moich przyjaciół, kto by mógł. To wejdźcie, wejdźcie teraz, kliknijcie, ja wam pokazuję tutaj. Macie ich kanały, kliknijcie, wejdźcie, sprawdźcie.